Korona Agatona była niezwykle ciężka i miała mnóstwo ostrych odgałęzień. Nie szło nam zbyt dobrze. Kiedy Błysk chwytał ją zębami z jednej strony, to z drugiej wbijała mi się w brzuch i blokowała nogi, tak że nie mogłem jej chwycić. A kiedy w końcu mi się udało, wyślizgnęła się Błyskowi z pyska i jemu z kolei wbiła się w brzuch i blokowała nogi. Próbowaliśmy sobie z nią poradzić przez dłuższą chwilę. Pociliśmy, spociliśmy się i byliśmy już mocno zdenerwowani, kiedy usłyszeliśmy gniewny głos. Co robicie z moją kością? Podskoczyliśmy ze strachu. Przed nami stał Machaj z wściekłą miną. Jego długi, czerwony jęzor zwisał z jednej strony pyska, a żółtawe kły wyglądały bardzo groźnie. Jak śmiecie wygrzebywać moją kość? Warknął. Błysk zadrżał. To nie jest żadna kość. To rogowa korona Agatona Łosia, a ty jesteś złodziejem, którego wszyscy w lesie szukają.